Sylwester w Astorii w Końskich zagra zespół Augustyniak Prestige Band. W programie m.in. pokaz sztucznych ogni i degustacja win z prestiżowej hiszpańskiej winnicy. Zapisy już trwają: 513 024 059.
Gmina Końskie jest w trakcie opracowywania nowego programu rewitalizacji, tym razem zgodnego z aktualną wersją ustawy o rewitalizacji. Jednym z elementów towarzyszących przygotowaniu są konsultacje społeczne. Część z nich mieliśmy już przeprowadzonych i one doprowadziły do wypracowania pewnej diagnozy wskazującej miejsca rodzące problemy, czyli takie, które w przyszłej perspektywie finansowej będą mogły być przedmiotem interwencji finansowej z udziałem środków unijnych, bo tak należy to rozumieć. W tą sobotę planujemy dwa rodzaje spotkań konsultacyjnych. Pierwsze dotyczą przedsiębiorców, szeroko rozumianych ludzi prowadzących biznes, tak aby ich uwagi, ich ewentualny udział, a mam nadzieję, że się pojawią w konsultacjach, był gwarancją, że również pod kątem przedsiębiorczości, pod kątem tego, w jaki sposób biznes w Końskich można prowadzić, będą mogły być wzięte pod uwagę przy uchwalaniu tego programu. I druga część tych konsultacji to spacer diagnostyczny, czyli odwiedzenie, taka próba namacalnego sprawdzenia, jak wyglądają te miejsca, które budzą obawy co do ich dzisiejszego stanu i w których te interwencje będą potrzebne. Ja myślę, że to taki rodzaj konsultacji, który ma jednak przewagę nad zwykłym zasiadaniem na sali konferencyjnej czy za biurkiem, bo pozwoli na to, żeby pewne poglądy zweryfikować na miejscu, zobaczyć, jak to jest w terenie. Serdecznie zarówno przedsiębiorców, jak i wszystkich zainteresowanych miastem zachęcam. Informacja o tych konsultacjach jest na stronie internetowej Urzędu Miasta i Gminy Końskie z podanymi miejscami spotkania i godzinami. Serdecznie zapraszam.